On jest... Nie ma go. Kurwa! Cześć, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy na Murder Mystery. Tak dla odmiany. Pogramy sobie tutaj trochę, nie będzie z tego raczej serii, chyba że jakoś tam wam się spodoba, no to mogę trochę więcej odcinków nagrać. Ale na razie będzie jeden. Tak więc tak, jesteśmy niewinnym. Zresetowało mi znowu statystyki, mam jedną przegraną, przed chwilą sobie umarłem. Chciałem rozpocząć odcinek, a byłem detektywem i mnie od razu typo zabił, nie? A jakiś typo zginął, nie? Tu było coś takiego, że się zbierało ileś tam złota i się dostawało łuk. Czyli tak, czyli już nie, detektyw nie żyje. Dwóch graczy pozostało, ale razem z mordercą. Morderca się liczy do tych dwóch. Czy jestem sam, czy jeszcze ktoś jest? To nie grałem, kuźwa, tak dawno. O, złoto jest. Fajnie. A tu co mam? Bow tracker. 24 kratki, a pewnie będzie typo pilnował. Czekaj, no nie laguj, halo. Ech. Już to przeskoczyć trzeba. Cyk. Jest ok. Ale nie, to w środku jest. To muszę naokoło iść. Czemu ten na dole, ten szyzio jest bardziej wika na szaro? Nie rozumiem tego. Może spektatują. O, tu się da wejść? Chyba nie. Duża mapa. Ty popilnuje czy nie? Wiecie co? Ja myślę, że on pilnuje. Halo, kompas, powaliło cię. Kompas! Ej, to jest morderca. To jest fest. Morderca fest. To musi być morder. Tu mamy złoto, a... Mamy łuczek, mamy łuczek, mamy łuczek, ale kurde, gdzie jest typo? Tam jest zabity ktoś. Słyszałem, jak ktoś coś podnosił. On jest chyba tam w środku. Jest tam? Nie, to jest martwe. O, tu jest ktoś. Jeden gracz pozostał, czyli ja. To musi być on. Kurde, chodź tu. Ech, zaczaimy się na niego jakoś, nie wiem. O, fuk.
To musi być on. On sobie biega i czeka, kurde, aż do niego podbiegnę. O, to on! O, to on! O nie! Kuźwa! Ale czemu było, że jeden gracz został? Czyli ja. No to o co chodzi? Nie rozumiem. Może to tam chodzi o to, że jeden gracz poza mną i morderem. Czekaj, jest teraz 7 osób, a pokazuje, że pozostało 3 graczy. To jest jakieś, wiecie, wobbly wobbly, tym nie można się kierować. To musiałoby być minus 4, czyli zaraz, jakby było minus detektyw, morder i ja, to by było minus 3. Chyba że ktoś wyszedł. Detektyw, myślisz, że ci powie? <laughs> W ogóle raz ktoś tam spytał, czemu mam miecz, nie? Okej, no to detektyw zginął, tam ktoś jest. Ale to chyba nie jest morder. Ten Alex to nie jest morder, bo tu nie ma trupów. On sobie biegł tak po prostu tutaj, nie? Ktoś zginął znowu. Kogo my tu... O. To on. To jest on. On tam czeka, aż ktoś weźmie łuk. Ale ja jestem osobą inteligentniejszą od niego i łuku nie wezmę. Tam jest, czy nie ma go? Tam pewnie się kampi. Ja jestem osobą nie wiem jaką. Biorę łuk i spierdzielam. Jestem osobą ryzykant jestem. Więc tamten jakiś tam różowy chyba był. Różowy skin. Jakiś taki dziwny. Tylko niech mi klatki nie spadają, co? Tam ktoś jest. Widziałem serduszka. I będzie się na mnie kampił. No co za kurde. Ej, on nie widzi ników przecież. Ników nie ma, zapomniałem o tym nawet. Ale musiał widzieć moją postać. Kurde, klatki mi tu spadają strasznie. Pewnie przez to nagrywanie teraz Full HD. I okazało się, że jednak mogę więcej FPS-ów dać. Maksymalnie 60, ale to wiecie też. O, ej, elo byku. Kuźwa, jak ja strzelam. No chodź. A, po co ja kucam? Boże, przecież.
Gdzieś tu chodzi. Co jeśli on jest na dachu? I zaraz na mnie zeskoczy i mnie zabije? Dziękuję, co dziękuję? O fuck. O fuck! No ej, co? Stop! Nie doleciała strzała? O Boże! Jak ja dawno nie grałem. Ale masakra. 3 przegrane, 3 śmierci, 0 zabić, 0 wygranych, wynik 15. Kiedyś grałem, ale mi się zresetowały statystyki. Chyba nawet parę razy. O, a co to za mapa? A nie, przez chwilę myślałem, że mnie na jakimś normalnym świecie zrespiło. Że się coś zbugowało. Okej, do tego pana nie podchodzimy może, bo on pewnie ma... Nie wiem. Ale biegnie za mną. Co ty chcesz? Idziemy od niego daleko. A czy nie powinno nas zrespić gdzieś na górze? Jak tam w ogóle dojść? No bo tu jest jakoś tak biednie, kurde, co to jest za mapa? Okej, on się chowa albo próbuje gdzieś doskoczyć. Nie skoczysz na mnie z mieczem? Nie, raczej nie. Tu nikogo nie ma. O, ktoś zginął. Szukamy trupa. Może dowiemy się, kto jest mordercą, ale chyba nie znajdziemy. Typ już pewnie uciekł daleko od trupa. O, a co to tam siedzi na drzewie? A, co? Boat tracker. Ale to w tamtą stronę dobrze pokazuje. No dobrze pokazuje, ty. A mi wcześniej wariował jakoś, nie? Tam jest. A, ten typ, przed którym uciekałem, to był ten. Detektyw, nie? Ej, byku, dawaj ten łuk. Dobrze, bardzo dobrze. Może przynajmniej tym razem zrobię z niego jakiś użytek. W każdej rundzie dostawałem łuk i w każdej rundzie go traciłem. I umierałem. Więc nie fajnie. Mam nadzieję, że teraz to się zmieni. Jakoś trafię w końcu, chociaż raz jakoś normalnie. Dwóch graczy pokazuje, ale to jest najprawdopodobniej nieprawda, bo został jeden gracz. To jest prawdopodobnie jakaś nieprawda, ponieważ było jeden, a biegało dwóch. No nie? Albo było siedmiu, a pokazywało trzech. To trzeba mnożyć przez dwa. Czyli jeszcze zostały dwie osoby poza mną. Chyba. Nie wiem.
Dupia to brzmi ta logika, ale jest jakaś logiczna w miarę. Tu ktoś umarł, a kaktusa mogę się... O, a o kaktusa mogę się zabić. Ej, ciekawe, co by się stało, jakbym się zabił kaktusa. Nie chcę chyba próbować. Wolę jednak przeżyć, wiecie? O, Hieroja dostał bana. <laughs> Nieważne. Ja uważam, że on gdzieś siedzi na drzewie. I się kampi na mnie. To jest dobre miejsce dla takich kamp. Dlatego ja będę patrzył wszędzie na lewo, prawo, do tyłu, do przodu. No i w głąb siebie również. I będę go szukał. Ej, dobra, bo mnie to już nudzi. Gdzie jesteś? Och. On chce znaleźć mnie, ja chcę znaleźć jego <laughs> i się gubimy. Super. O, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam. Wspaniale, z nożem biega! To jest dobry marder, kurde! Z nożem biegać. Szukać typa. Biegać z nożem. Gdzie jesteś? Gdzieś tu był. Tylko gdzie on polazł? Żeby na mnie zaraz nie zeskoczył. A co jak sobie odpłynę gdzieś daleko? A nie, tu są bariery bloki, dobra. Nieważne. Tu są bariery bloki. Ja się wolę tutaj patrzeć, żeby nagle na mnie nie zeskoczył. O, Oktawianek zginął! Co on się o kaktusa zabił, czy jak? Marder popełnił samobójstwo! Wspaniale, wiecie? Super. Jestem detektywem. Znajdź mordercę i zabij go. Właśnie to robiłem, wiecie, przez... Ech, co? Właśnie to robiłem przez ostatnie 10 minut, może? Nie no, może nie 10, no, nagrywam 14, to pewnie przez 5 minut. Czy tamten jest mordercą? Jeżeli ktoś za chwilę zginie, to znaczy, że tak. Oraz ten typo gdzieś tutaj płynie. Jeżeli zaraz ktoś tam zginie, to znaczy, że ten w szarej jest mordercą. A ty spierdziel ode mnie, nie, nie, nie podchodź. Siup, nie podchodź. No kuźwa! Nie podchodź! Okej. Kolejna runda, kolejny raz detektyw. A więc oto tym razem mam nadzieję, że to wygram. Mam 50% szans, że to będzie on. A nie chce mi się. Wygrałem. Elo byku. Poza tym pisał znowu, więc wiecie, halo.
Essa. <laughs> Po iluś tam przegranych. I kim zostanę tym razem? Jestem mordercą. Ale to będzie szybka runda, wiecie. Czemu on ma nóż? Ja go zajdę z tej. I cyk. No, ja nie rozumiem, czemu było dwóch morderców. A jeden niewinny. <laughs> Jak on miał to wygrać? Nawet nie miał łuku, nie był detektywem. O co chodzi? A bo to jest duża mapa i tutaj jest dwóch morderców. To jest po prostu tak ustawione. I musi być zawsze jeden niewinny. Chyba tak. I zabrakło miejsca na detektywa. Tak, myślę, że to jest chyba najsensowniejsze wyjaśnienie. Jestem mordercą. Wspaniale. Czemu we mnie strzelają? Nie strzelaj we mnie! <laughs> Zabił kogoś! Aha! A nie! To jego zabili! Ten typo go zabił. Dobra, on oberwał tak od samego siebie, a mi zlagowało oczywiście. Boom, assassination, motherfucker. I rozwaleni. Dwóch detektywów, dwóch morderców i morderca, ja wygrał. A ten typo to tylko taki, wiecie, pomocnik, pomocnik. I kim będę tym razem? Mordercą. Trzeci raz z rzędu. Ale super, bo ja lubię być mordercą. Okej, wiemy, kto ma łuk. Tam będzie trzeba do niego sparkurować jakoś. Czyli on jest gdzieś tam, trzeba by się do niego dostać po dachach. Czyli po prostu wiecie, assassin taki, nie? Skaczemy po dachach, zabijamy znienacka i git. Jest tam typo? Gdzieś jest, powinien być chyba, nie wiem, nie mam pojęcia. On jest, nie ma go. Kurwa!
Powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Tak szczerze, jeszcze tego nie. A niewinny, dobra i teraz. Ej, bo B, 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 B. Dwóch tych, nie? Morderów. Hmm? Ilość graczy 3. Czas 15 minut. Nie przesadziliście? Morderca otrzymał ostrze, czy raczej mordercy? Dwóch. Jeżeli zaraz ktoś nie zginie, no to znaczy, że... O kuźwa! Gonią mnie! Mamy dwóch morderców w typie. Dobra, on jest na pewno. I już mnie goni. Jak go zgubić? Halo, jak go zgubić? Dawno nie spierdzielałem przed kimś. O fuck. No i tu zdupiłem. Mam jedno złoto, jedno z 10. Zarobimy na łuk. Drugie. Super. Uda mi się na pewno. To jest potwierdzone info. 100% szansa wygranej. Ja to mam już tak, wiecie, w małym paluszku, nie? O fuck! Przestał mi sprintować! Nie dorwiesz mnie. Znaczy prędzej czy później dorwiesz, nie? O fuck. Nożem rzucił. A ten jest drugi! To ile mam? 20 zebrać? What the fuck? Uczciwa walka! Dajcie mi kuźwa miecz! Rozdupię wszystkich. Ej, zgubiłem ich chyba. A nie, dobra, nie! Nieistotne. I teraz cyk. O, jakbym spadł do wody, to bym się po prostu już dupił. O nie, no nie. Już miałem 5 chyba. Ile ja miałem? Nareszcie. No ja spierdzielam długo. Ja walczę zawsze do samego końca. Ale kurde, jak na Japonii jesteś niewinnym, to masz tak przewalone. Który mnie zabił? Ten. Dobra, to jak będę murderem, wiecie kogo fokus. Znaczy, <laughs> nieważne. Detektyw. Detektyw. Parkier? Minecraft? Minecraft parkier. Porkier. Czy coś. Ten nic nie robi? Forever Alone Gear zginął. A Forever Alone Gear jest... Nie mam pojęcia gdzie. O, super.
No to już mamy jednego mordera z głowy. I leci do mnie jakiś typo, ten W, W, coś, W, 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 kropka, nie wiem. Lecisz za mną, czy nie lecisz? Hmm? Nie lecisz. Bardzo dobrze, bardzo rozsądnie. Odejdź. Teraz ile było graczy? 5. Dobrze. Czyli jeden zginął, jeden morder zginął. Czyli teraz mamy trzech. Jeden niewinny, jeden morderca. I w ten sposób mam 50% szans, że ten, kogo zabiję, będzie właśnie mordercą. Jeżeli będę strzelał na oślep w kogoś. Mogę też poczekać, aż ktoś zginie. Ale możliwe jest. O, dobrze, mamy, wiecie, rozwiązanie problemu. Mordercą jest ten, który poprzednio mnie zabił. Czyli <laughs> fokusujemy. Niczym, nie wiem, wietnamski żołnierz albo afrykański, kuźwa, będę się krył między bambusami. To nie jest trzcina cukrowa, to są bambusy. O fuck! Tam jest! Elo, byku. No i zabity. Elo! Podwójny bohater. Także tym oto pięknym strzałem, pięknym zwycięstwem żegnam się z wami. Napiszcie, czy chcecie więcej takich Murder Mystery, czy raczej chcecie, wiecie, jak zawsze ciągle Bed Wars, Bed Wars, Bed Wars i tylko to. Czy chcecie też czasami Murder Mystery. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.